Cześć internet! W tym filmie przyjrzymy się najlepszym materiałom do tworzenia teł w paludariach i terrariach. Od dawna planowaliśmy nagrać ten materiał, ale najpierw chcieliśmy przetestować każdy z materiałów przez odpowiednio długi czas. Omówimy korek, glinę, kokos, tła roślinne, no i oczywiście piankę montażową. Przedstawimy Wam plusy i minusy każdego z nich. Nasze konstrukcje skupiają się głównie na krabach wampirach, ale materiały i koncepcje są w zasadzie uniwersalne, więc możecie je stosować w dowolnych projektach. Zanim jednak zaczniecie, upewnijcie się, że zbiornik, który tworzycie, jest odpowiedni dla zwierzęcia, które planujecie w nim trzymać. Na początek coś, o czym pewnie niewielu z Was pomyślało, czyli brak tła. W zależności od wielkości zbiornika i pomysłu na aranżację można stworzyć naprawdę ładne, czyste tło, używając samych roślin. Zrobiliśmy kilka zbiorników w ten sposób, pozwalając roślinom zająć całą tylną ścianę. Efekt potrafi być bardzo dobry, jeżeli wybierze się odpowiednie rośliny i wie, jak nimi pokierować. Najczęściej używamy do tego paproci, rosną znakomicie i w zasadzie nie widać w ogóle, że nie ma tła. Świetnie sprawdza się w mniejszych zbiornikach. Teraz przejdziemy do faktycznych teł. Zaczniemy od korka. Tło korkowe wykonane jest z naturalnego korka prasowanego pod wysokim ciśnieniem, dzięki czemu jest bardzo wytrzymałe. Nadaje zbiornikowi bardzo naturalny wygląd i jest bardzo popularne w terrariach gadów i płazów, a także świetnie sprawdza się u krabów wampirów. Istnieje wiele różnych marek, niektóre zawierają dodatkowo wprasowany węgiel czy pył drzewny. My wolimy te drugie, bo mają bardziej naturalną fakturę. Oba rodzaje jednak sprawdzają się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o zalety korka, to wygląda naturalnie, jest tani i łatwo dostępny, zapewnia też dobrą przyczepność do wspinaczki niektórym stworzeniom i jest naturalnie odporny na pleśń i grzyby. Do tego bardzo lekki i łatwy w obróbce. Rośliny, szczególnie mchy, bardzo dobrze na nim rosną. Co do wad, może się wyginać, jeśli nie zostanie dobrze przyklejony. Aby nadać mu efekt 3D, trzeba go układać warstwowo, co wymaga dodatkowej pracy. Wersje z dodatkiem węgla mogą przez kilka tygodni też pachnieć jak dym z ogniska. Jednak spośród wszystkich opcji korek jest dla nas najlepszym kompromisem. Kolejnym jest tło z włókna kokosowego, czy też mata kokosowa. Powstają z włókien zewnętrznej łuski orzecha kokosowego i sprzedawane są w arkuszach lub panelach. Bardzo popularne i polecane do terrariów. Z naszego doświadczenia działają dobrze, choć na początku mogą wydzielać lekko pleśniowy zapach, który znika po kilku tygodniach. Świetnie nadają się dla roślin i zwierząt wspinających się, ale są dość cienkie. Nie utrzymają cięższych dekoracji. Najlepiej sprawdzą się jako proste, lekkie tło. Można też użyć ich jako bariery oddzielającej warstwę podłoża. Główną zaletą włókna kokosowego jest to, że jest tanie i łatwo dostępne.
Dodatkowo dobrze trzyma wilgoć, ma dobrą fakturę dla roślin i zwierząt wspinających się, no i jest łatwe w montażu. Wystarczy je tylko przykleić. Z wad zauważyliśmy, że jest dość cienkie, by podtrzymywać cięższe rośliny czy konstrukcje. Najlepiej nadaje się do zwykłych, prostych aranżacji. Kolejna opcja to tło z gliny. Powstaje z gliny bezpiecznej dla terrariów, którą można modelować bezpośrednio na powierzchni, tworząc różne faktury. Najlepiej jednak sprawdza się na ruszcie konstrukcyjnym, bo sama od szyby może jednak odpaść. To nasz ulubiony materiał, bo daje najwięcej frajdy, jeżeli chodzi o tworzenie, ale jest trochę brudzący i wymaga praktyki w przygotowaniu mieszanki. Można nim pokryć inne tła, tworząc efekt naturalnych skarp czy urwisk. Ważne, żeby glina nie wyschła całkowicie, bo wtedy może popękać i się kruszyć. Chociaż w wilgotnym środowisku paludariów raczej to się nie zdarza. Główną zaletą gliny jest to, że ma pełną dowolność kształtów. Można tworzyć półki, kryjówki, wnęki, jest świetna, jeżeli chodzi o fakturę do wspinaczki. W naszym przypadku kraby ją uwielbiają. No i jest dość trwała i bezpieczna nawet w wilgotnym środowisku. Główną wadą gliny jest to, że na początku jest trudna w pracy. Trzeba dobrze wyważyć ilość wody do samej gliny. Do tego jest dość czasochłonna w budowie i ciężka, a przy wyschnięciu może popękać. Wymaga dość dużej cierpliwości, ale zdecydowanie daje najlepsze rezultaty. No i na koniec została nam pianka montażowa. Najczęściej używany materiał w tym hobby, chociaż osobiście najmniej go lubimy. Łatwo można ją rzeźbić, powlekać dowolnym materiałem i tworzyć skomplikowane trójwymiarowe konstrukcje. Jest lekka, tania, wszechstronna, co tłumaczy jej popularność. Nam jednak kojarzy się bardziej ze składowiskiem śmieci, aniżeli z naturalnym ekosystemem. Ale jeżeli potrzebujesz czegoś lekkiego i niemal nieograniczonego w możliwościach kształtowania, trudno ją przebić. Trzeba tylko pamiętać, że nie każda pianka się nadaje. Niektóre zawierają środki przeciwpleśniowe i inne toksyczne dodatki, które mogą zabić zwierzęta. Najlepiej szukać pianek ogrodowych, choć nie wszędzie są dostępne. Główne zalety pianki to w zasadzie jest Dostępność prawie wszędzie. Do tego lekkość, wytrzymałość po utwardzeniu, no i łatwość mocowania dekoracji. Poza tym niemal nieograniczone możliwości projektowe. Jeżeli chodzi o wady, to to, że jest toksyczna, jeżeli wybierze się zły produkt i nie pozwoli jej dobrze wyschnąć. No i najważniejsze, jak dla nas wygląda mało naturalnie. To już wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli znacie inne opcje tła, których nie wymieniliśmy, śmiało zostawcie komentarz. Dzięki za oglądanie i nie zapomnijcie o polubieniu i subskrypcji. Tymczasem do usłyszenia w najbliższym filmie. Pa!